Zapoznajmy się z zakładką Pomoc i kontakt, która znajduje się w lewym menu panelu. Aktualny status wyświetla informację, czy wszystko działa poprawnie. Pierwsza sekcja to popularne tematy pomocy. W drugiej sekcji możemy wyszukać interesujący nas temat w bazie wiedzy. Jeżeli nie znaleźliśmy rozwiązania dla naszego problemu, możemy też utworzyć zgłoszenie, które trafi do konsultanta. Wyślijmy zatem testowe zgłoszenie. Wybierzmy temat zgłoszenia, doprecyzowując nasz błąd. Poruszmy temat jako błąd przy tworzeniu paczki. Poniżej znajdziemy pomocne artykuły, które mogą rozwiązać nasz problem. Wybierzmy kuriera, którego dotyczy problem. Wpiszmy numer zamówienia, dla którego wystąpił problem. Wklejając komunikat błędu ułatwimy analizę zgłoszenia. Opis zgłoszenia może być pomocny w doprecyzowaniu, kiedy taki problem wystąpił. Formularz umożliwia dodanie załącznika. Poniżej mamy adres e-mail, na który otrzymamy powiadomienie. Możemy również określić własną nazwę zgłoszenia, na przykład podając kod błędu. Wyślijmy zgłoszenie. Zielony komunikat potwierdza utworzenie zgłoszenia. W zakładce Pomoc i kontakt mamy również dostęp do utworzonych zgłoszeń. Możemy podejrzeć ich status lub wchodząc w zgłoszenie sprawdzić wymianę wiadomości z konsultantem. Możemy wysłać odpowiedź w tym zgłoszeniu lub zamknąć zgłoszenie, jeżeli problem został rozwiązany. Po każdym rozwiązanym zgłoszeniu możemy ocenić naszego konsultanta.